Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym filmie na kanale nejtolina. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zapraszam do zostawiania łapy w górę, subskrybowania kanału i komentarza pod filmem. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co przywiozłam z wyjazdu. Byliśmy, tak jak widzieliście, we Francji. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam Was do poprzedniego filmu. Myślę, że warto zobaczyć, bo miejsce było przepiękne i naprawdę żałuję, że już jesteśmy tutaj u nas w zimnej Polsce. Jest sobota, ja jestem ubrana na domowo. Mam na sobie fajny top, w ogóle zamówiłam, znaczy top, koszulkę. Ona nie jest na takich cienkich ramionczkach, tylko na grubszych, także bardzo fajnie wygląda właśnie do swetra. I mam na sobie takie luźne domowe spodnie, bardzo je lubię i lubię je też nosić latem do klapek. Także taki fajny nawet teraz look domowy, ale latem jak najbardziej wieczorem gdzieś założyć. Ten tararam. Taki oto kubeczek sobie zakupiłam. Ja teraz sobie robię kawę z cynamonem. Ostatnio mam taką fazę właśnie, żeby dosypywać sobie cynamonu i słodzę miodem. Mam jeszcze taki. On wygląda jak taki stary emaliowany albo coś takiego. Kubek chyba, bo ma taką czarną obramówkę i te kubki z reguły są metalowe, właśnie z takim wzorem, no ale ten ma troszkę inny kształt i jest ceramiczny. On był w dwupaku, jeszcze jest taki delikatnie, taki beżowo-szary, ale specjalnie wzięłam w dwupaku, bo stwierdziłam, że ten sobie zatrzymam, a drugi dam swojej przyjaciółce. Niedługo ma urodziny, zrobię dla niej taką paczkę, a ten drugi kubek też kupiłam podwójnie, ale to już też dla jednej osoby. Na pewno będzie zadowolona. My jakoś tak nie kupujemy żadnych kartek, ani nic, chociaż myślałam, żeby wysłać wszystkim kartki pocztowe, ale tak sobie myślałam, kurczę, ktoś tak sobie powiesi taką kartkę po prostu kupioną. Nie wiem, jakoś tak nie czuję tego klimatu. W ogóle nasza lodówka też nie jest obklejana żadnymi magnesami, ale właśnie kupiłam magnes tacie i stwierdziłam, że po prostu wydrukuję z drukarki, bo mam taką, zaraz wam pokażę. Mam taką drukarkę z Instaxa, którą dostałam chyba na któreś święta i stwierdziłam, że wydrukuję po prostu jakieś zdjęcie widoczku albo nie wiem czego, jeszcze nie przeglądałam, nie patrzyłam, bo też na aparacie mamy dużo zdjęć. Także wydrukujemy jakieś zdjęcie i dołączymy właśnie do prezentu, do tych kamyczków i do magnesu. Nie wiem, czy tu będzie coś widać, bo opakowałam jeszcze w wstążkę, żeby się nie otworzyło. To jest w takim plastikowym pudełeczku. Są takie kamyczki i one smakują jak MMS-y, bo pan mi dał spróbować i jest taki jeden niebieski, a reszta są szare, takie okraszane kropeczkami czarnymi. No i tak stwierdziłam, że zawinę to w taką wstążkę. Te kamyczki dlatego w ten sposób wyglądają, bo to są kamyczki, które leżą na Lazurowym Wybrzeżu, na plaży, właśnie w tym miejscu, co byliśmy. I to jest taka imitacja po prostu w kształcie cukierków, które wyrabiane są ręcznie i tylko w jednym sklepie, wśród uliczek, nie wiem jak się ten sklep nazywał, bo nie zwróciłam uwagi, znalazłam właśnie takie cukierki. Nigdzie takich nie widziałam, tylko u jednego pana. To jest magnes na lodówkę. I to właśnie, a tutaj tego nie widziałam, co tu jest napisane, zaraz zobaczę.
Te kamienie to jest właśnie ten sam rodzaj kamienia, znaczy kształt i w ogóle zamysł, co jest w tych jadalnych kamieniach. No i na tym kamieniu jest narysowana właśnie grafika. Jest związana z karnawałem, bo niedawno był chyba karnawał, z tego co gdzieś czytałam. No i właśnie napis Nicea. No i jeszcze nigdzie nie widziałam takich magnesów. Wszędzie były takie, wiecie, chińskie robótki, a to widać, że ktoś sam po prostu robi, nawet zresztą czuć pod palcem, że to jest rysowane ręcznie. I stwierdziłam, że coś takiego właśnie będzie fajne, bo miałam nic nie kupować, ale znalazłam właśnie ten sklepik i stwierdziłam, że to będzie super. Dobra, obiadek zjedzony, mogę się zabierać za nagrywanie dla Was haulu z Zary. To taki mini haul, to o czym Wam mówiłam, co zamówiłam. I zaraz zobaczymy, co się nadaje, a co będę musiała odesłać. Pierwsza rzecz to kurtka, taka zielona. Wrzuciłam Wam też shortsa chyba, albo na Instagramie Reelsa. Bardzo mi się spodobała, zamówiłam L-kę, żeby była luźniejsza. I tak ona wygląda. To nie jest taka typowa bomberka, można też ją sobie tutaj ściągnąć, bo ma sznurki. Kolejnymi dwoma rzeczami, które zamówiłam, to są takie krótkie spodenki. Czarne, one mają tutaj takie zaszewki, bardzo eleganckie. Można założyć też marynarkę, co zaraz Wam pokażę. I taką bluzeczkę w paski. Troszkę inne, bo są delikatnie niebieskie. Też ma taką fajną długość, że można założyć spodnie z wysokim stanem. No i właśnie na takim efekcie mi zależało. Do tego jakiś fajny pasek, marynarka. Już taka wersja bardziej elegancka, z marynarką. Ja też mam taką dłuższą marynarkę praktycznie do końca spodenek, ale na szczęście troszkę wystają, żeby nie było widać, jakbym nic pod spodem nie miała. Także tak to wygląda. Marynarka też jest z Zary. Do tych spodenek można też właśnie dopasować taką białą koszulę. Pewno ją zostawiam. Do tego właśnie jakiś fajny pasek, jakieś ładne buciki. Marynarka już niekoniecznie będzie zbyt oficjalnie. Do tego jakaś ładna biżuteria. I wydaje mi się, że wygląda bardzo ładnie. Tak to wygląda z tą zieloną kurtką. Ładnie kontrastuje właśnie z tym klasycznym kolorem bieli czerni. Zielona kurtka, delikatnie zawinięte rękawy. Ta koszula ma taki haftowany wzór. Ja lubię, jak koszula ma z przodu i z tyłu coś takiego, a nie, że z tyłu jest bez niczego. Także tutaj mamy po całej długości. Jako ostatnią rzecz pokazuję Wam takie zielone spodnie. Zamówiłam sobie XS chyba z tego co pamiętam, bo S była dla mnie za duża.
w pasie. Te spodnie są też za duże, jeśli chodzi o długość. Znaczy nie wiem, czy są za duże, bo one są chyba do noszenia na obcasach, żeby po prostu przykrywały buty. A że ja na obcasach nie chodzę, to będę musiała sobie po prostu je skrócić. I wersja letnia w takiej bluzeczce, kolorowe paski i do tego te spodnie. Jest kontrast kolorystyczny, ale podoba mi się to. Do tego na przykład jakaś czarna torebka, czarny pasek i czarne klapki, żeby już tak nie mieszać kolorystycznie. Jeszcze wpadłam na pomysł, żeby zrobić sobie loki, bo chciałam sobie kupić lokówkę nową albo prostownicę, żeby sobie trochę ogarniać te włosy. I słyszałam, że jest ciężko zrobić loki w krótkich włosach. No i już chyba sobie zdaję z tego sprawę, bo ciężko mi jest nawet tutaj złapać te krótkie włosy. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało i jaki będzie efekt końcowy, czy w ogóle mi się uda. Dobra, na razie skończyłam. Wyglądam jak paź królowa i mam strasznie krótkie włosy. I stwierdzam, że muszę troszeczkę zapuścić, ale zaraz roztrzepię te włosy i zobaczymy efekt końcowy. Dobra, taki mam efekt. <laughs> Nie mogę. Wyglądam, jakbym wyszła z buszu. No są mega krótkie. Nie wiem, czy to dobrze wygląda. Jeszcze jak o tak zaczeszę, to się robi taka objętość. Zobaczymy, jak one się trochę wyprostują. Na ten moment, no może jak tak na boczek trochę. O, o, o. I tak już lepiej to wygląda. Czyli muszę mieć na bok te włosy trochę. Tutaj się zrobiła taka objętość. Kiedyś w ogóle chciałam mieć takie włosy i chciałam w ogóle mieć takie afroloki. I dlatego zrobiłam dzisiaj te loki, bo chciałam sobie zamówić taką lokówkę, która robi efekt takiego baranka. Ja właśnie przyjechałam na stację benzynową zatankować i wysłać paczkę. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze będę mogła wysłać, bo chyba skończył się termin ważności etykiety. Tankuję, jadę i mamy umówiony obiad u dziadka.
Ja właśnie wyszłam z prześwietlenia. Dosyć szybko poszło, aż byłam w szoku. Byłam na NFZ, także w ogóle super. I musiałam zdjąć wszystkie kolczyki, tego mi się nie udało wsadzić. Tutaj ledwo co poszło, a nie miałam chwilę tylko kolczyków. No i zobaczymy, bo mam taką historię, że dawno, dawno temu, kilka lat temu wyrosła mi zatyczka od kolczyka. Myślałam, że ona wypadła, a ona po prostu została w uchu, a kolczyk sam wypadł. Także dopiero po jakimś czasie się zorientowałam, że coś jest nie tak. No ale później zapomniałam o tym, bo mi to nie przeszkadzało, a ostatnio mnie tutaj zaczęło boleć i ona cały czas się przemieszcza i na ten moment jest prawdopodobnie pod uchem. Także zrobiłam prześwietlenie, każdy oczywiście jest w szoku, jak ja to zrobiłam, czy ja to połknęłam, czy co. No ale już mam to za sobą, dzisiaj czeka się na wyniki, na opis i będę później wiedziała, co mam dalej zrobić. Także krok do przodu zrobiony, lecę teraz szybko do ciucha zobaczyć, czy coś jeszcze fajnego znajdę, bo mam chwilę, chciałabym biały, zwykły taki mięsisty t-shirt, może akurat się uda. Idę coś zjeść i wracam do domu. Mam całą listę zadań do zrobienia, także mam nadzieję, że większość uda mi się dzisiaj zrobić. A jeszcze chciałam wam powiedzieć, bo wczoraj montowałam film, który będzie właśnie jutro. Jak to nagrywam, to już ten film na pewno jest na kanale. Wpadłam na pomysł, żeby zrobić mapkę i może mi się uda z każdego wyjazdu coś takiego robić. I będę wklejać po prostu link do opisu. I też chciałabym robić takie rolki dla Was, gdzie możecie się zatrzymać i tak dalej. Jeśli chodzi o takie wyjazdowe miejsca, żeby Wam było łatwiej później wszędzie dotrzeć. Jakieś takie ciekawe miejsca, w których byliśmy, co widzieliśmy, gdzie piliśmy piwko, gdzie jedliśmy, gdzie spaliśmy.
co widzieliśmy, jakieś takie wszędzie, gdzie można przypiąć pineskę i widzieliśmy coś tam fajnego, to będę zaznaczać, a Wam będzie łatwiej podróżować i będziecie mieć gotowe po prostu miejsca, gdzie możecie się udać. Także myślę, że coś fajnego i Wy skorzystacie, i moi bliscy skorzystają. Kto będzie chciał, to po prostu będzie mógł sobie wejść w taki link i popatrzeć.